Blok. Dojeżdża, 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 dojeżdża.
Dostał.
Dobrze.
Nie, co?
Lej.
Co? Jak chłop coś takiego wypier...
Ja?
Dobra, powświeciłem się jednego. Idą, idą.
No, no, no. На Б никого нету. А, ну миду.
O, C L Polska. Jak ja nienawidzę Polaków.
E, to jest...
W C S-ie.
Czemu? Ale chłop mu pisał, pisało Austriak, nie?
No to pewnie kasztan tej emigracji.
Na siły.
Austriak!
A co to jest?
Chłop z tego.
Nie możemy się mu dać.
Yep.
No to zobaczymy, jak wyjdzie za pierwszym razem, to już damy się sterować.
Możemy?
Jak, jak nie, to, to nie.
Waters maybe.
Kurwa.
Tak, chyba.
Dobra, plantuję.
Plantuj, plantuj.
Waters.
Yy, Konek!
Nice.
Leży.
City clear.
Kurwa, chłop jakiś ladder mówi.
Plecy, plecy, plecy.
Plantuję. Yy, nie wiem, nie mam pojęcia, co to jest za miejscówka.
Dead, dead. Pokój, pokój, pokój.
Weź się na mida. Nie na, nie na to mówi.
Oh.
Maria. Ej, skitraj się, skitraj się, skitraj się.
No pik, no pik. Zamknij.
Cofnął.
I tak.
Cofnął. Wychodzi. Po headzie.
No.
Kto ma smoka?
To już nikt.
Dobre dziadek, dobre.
Dobra, ty jesteś takim debilem.
E, jeden mi.
Nie wiem.
Chłop.
Go plant, plant, plant.
O.
Konektor. Ej.
Plant fast. Uh, one v five. Coming B spawn, B spawn.
Ej, bak, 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 plecy, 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 plecy.
Kur.
Peace out. Nie, nie.
Good.
Za tymi.
O, nie wyszedł smok.
Znowu. C T, y, o, lewo.
Oh, last one. Ah,
Plecy.
good, good.
Czapkę? Nie masz.
Go mid.
Nie wywala.
Go waters.
Jaki gościu?
Two mid.
Dziadek pato.
Bum.
Skonekcja leży.
To został tylko na głęboko.
One water slow.
Ladder? O.
Uuuu,
S?
Woda, woda jest to. No, do
nice.
Tych dostał.
lewej.
Na dole?
Na dole, do lewej.
G uh, yellow, go side. На сайт иди какой-то.
Nie mam pojęcia, jak to się ustawić nawet.
No tu. I w wodę się wceluj.
Tu mnie widzi? Widzi mnie, nie?
Nie, nie widać, nie widać.
Nie, mi się wydaje, że widać trochę.
Widać, nie widać.
Nie, tu nie widać.
Widać.
Dobra.
O, woda!
O C T
Od mida, od mida,
Nie.
jest.
od mida.
Co? Kurwa, woda, co ja gadam.
Connector.
Uj.
Kurde.
Nie wychylaj, masz bombę pod sobą. Nie defuję.
Tupał, nie?
No.
A, ta.
Teraz.
Pięknie.
Nice.
Ja idę trollować na B.
Mid.
Pięknie.
Oh.
Jeden jeden, panowie!
One mid.
S?
Jeden jeden na Rodado.
Really?
Mid.
O nie. Lat B S. Proszę. O Jezu, A W P?
Do prawej widzisz.
Do prawej heaven, heaven.
O jaki pijak, ty.
Dobra. Bobby. Tu na shifcie. Czasami chłop stąd wychodzi.
Two mid. One B.
Zresztą.
Nie, co?
Zejdź woda, chodzili.
Co? Jak chłop coś takiego wypierdolił mi?
Nie da się.
One water.
Ej, a jest czyste.
Two B.
Ja się, ja się boję, ty. A jest czysto? Plantuję ja, plantuję ja.
No?
Planting A.
No info.
Mid, mid, mid.
No ja wiem.
O Jezu, tu jest.
Waters? Oh.
<laughs>
Kurde.
Ale gówno zrobiłem, ja pierdolę.
Careful, careful.
Ale dobrze.
Nice.
Nie.
One more mid.
Woda, woda może wyjść.
What's up? Woda jest.
Nie wiem, kurwa. Wy patrzycie wszy wszystko, tylko nie, nie nic.
There's nowhere.
Co?
No.
Biłem ich. Co miałem jeszcze zrobić?
No właśnie, patrzyliśmy się na tych dwóch typów i strzelaliśmy się z nimi, a
No ale kiedy?
Plant.
Kiedy?
ty żeś wychylił i żeś zginął za.
A zabiłem ich, jak ty zginąłeś i podniosłem A W P. Czego nie rozumiesz?
Jezus, wiedziałem. Nie mam pojęcia, co to jest za miejscówka. Jest.
Jezu.
No, dziadek zdechł gdzieś tam.
Słyszałem mida.
Jezus Maria.
No. Ja się już nie denerwuję. Nie wiem, żółty to żyje w innym świecie, nie?
Lewo.
Kurwa.
Ajaj,
Nice try.
Do prawej. Dojeżdża, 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 dojeżdża.
No dostał, kurwa.
Tak. Mamy.
Sorry.
Mit. Niedobrze. Kurwa. Tak, kurwa, nie fair. Czy on jest tak pod C T? Dziadek, dziadek, litość. Jest A W P tam? Jest A W P, nie?
Da.
Nie, zawka jamka.
O! A, strzeliłem frajera. Jest snajper mid.
Skąd? Ale dwóch było. Gdzie drugi?
Waters.
Też mid.
O, ej, czemu on ma tak dziwnie ten?
Nawet nie wiedziałem, że tak się da. Dosłownie. Kurwy syn. A, no.
Jeden woda będzie, schody.
It's a
Water. Maybe connector.
One water.
water.
Co za życie, no.
Going uh, waters a lot.
Schody jest.
Chłop się skrada mu na plecy. Czekaj, czekaj, czekaj.
Purple, nice. Uh, don't peek, I'll come from behind.
No kurwa mać.
Kurwa, szybciej z Negevem.
Go connector.
To chyba najszybszy.
Chwila.
No ja mu tak jeszcze dwadzieścia sekund daj mu dojście jak coś. Dobrze nie strzelił. Flashbang.
No heaven.
Kurwa, może ściągnął.
Kurwa, to można chyba nawskoczyć?
To jest nie za chuj. Co?
Co? Jak on tu kurwa ugrał?
Easy guess.
Nice.
<laughs> Nice very.
P D.
Mid.
Kurwa. Idealny, dupę.
You said what?
Water przebieg jeden.
Water.
No jeszcze jeden tam.
Hey, sorry.
No i co robisz, nie?
Tak?
Chciałby się. Niestety Kasjan musi wskrzesić jednego zawodnika.
<laughs>
Leży truposz.
Nice. Woda jest. Filar. Możliwe. No może być...
Gdzie ostatni chuj jest, no.
Może być w smoku tutaj za kartonami.
Nice try.
Ajajaj.
Żeby mi da zmienić. Dobra, chyba. Będzie ja, czy nie?
Dobra, poświęciłem się, jednego zabiłem.
Czekaj, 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 czekaj na mnie, czekaj.
Gdzie on znikł?
Stop.
O, paka.
Łapka, łapka.
Two more, two more.
Nice. No i został laścik.
Bo może ci z dwóch stron wyjść.
Dobrze jest, dobrze.
Ale siedź.
Dobrze, on się tu nie popatrzy.
Znaczy...
Mówiłem ci.
Nice, guys. Good job.
Je.
Myślę, że mu kanapki bramy w
Bi, bi, bi.
Hey, I mean B, yeah.
Nie wiem, ja pierdzielę.
Bi, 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 bi.
Gdzie ten chłop jest?
Ej!
Kasti nic nie widzę.
Ja nic nie widziałem, nie wiem prawie.
No.
Nie widziałem.
Nie wiem, ja nic nie widzę.
Wow.
Ja nic nie widziałem.
It's B.
Ty jesteś z Chin, czy co?
Yy, od mida idą, od mida. Tylko nie, nie wiem gdzie.
How he pre-fires on me, fucking stupid fuck.
Puk.
O
Oj!
Pierdolę.
Jezus!
Jak to?
Jak ty żeś tego nie trafił?
Bo się ruszyłeś chyba, nie?
Pierdzielę? Ale jeden poszedł.
Jaki kurde debil. Co to było? No chłop się będzie w kotka i myszkę bawił.
Ten, gdzie on jest?
Lalala.
A gdzie jest paka?
Tu? I ja.
Yeah. Nice try.
Ale to
No pewno.
No witam, stary. Ej, do prawej już wszedł.
Zabity.
Bom. Tak jest.
Easy.
Tak jest.
Ej, water.
Łeca. Łeca.
No ale to, to jak ja mam zabić kogoś jak...
Ten bomb, what is?
Yep. Uh, one B. Nice, guys. Good job. Good game.